Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Wybrałem się dzisiaj na spacer po lesie. Muszę Wam powiedzieć, że za bardzo nie wiedziałem, co nagrać, ale wpadłem na fajny i ciekawy pomysł. Chcę nagrać i po prostu powiedzieć, jak tanim kosztem zorganizować sobie taki ekwipunek bushcraftowy, survivalowy, żeby zacząć przygodę po prostu z leśnym obozowaniem. Naprawdę tanimi kosztami, bo wielu ludzi zraża się po prostu tymi kosztami, że trzeba mieć naprawdę super drogi i ostry nóż za, nie wiem, 1000 zł, czy tarpa tam za 600, plecaki nie wiadomo za jakie pieniądze. To jest naprawdę wszystko drogie, ale takie rzeczy, jak komuś to hobby się spodoba i będzie naprawdę chciał się w to bawić, można kupować stopniowo, nie od razu wszystko, no bo wiadomo, to nie ma sensu. Stopniowo sobie po prostu coś dokupowywać i po prostu ten ekwipunek, żeby nam się bogacił. No więc tak, jeśli wybieramy się do lasu i chcemy przede wszystkim na czymś spać, to wielu ludzi szuka jakiegoś hamaka czy coś. Ja na początku, jak zaczynałem biwakować, to uwierzcie, że brałem po prostu zwykły taki materiał miałem. To była jakaś taka plandeka ogrodowa, oczywiście materiałowa, która przepuszczała powietrze i była naprawdę świetnym materiałem, dokładnie już Wam nie powiem jaki. I zawiązałem z jednego końca pęk, z drugiego końca pęk i zwykłymi linkami, parakordem przywiązywałem to do drzewa. Później to wszystko rozplątywałem, zwijałem w kosteczkę i taki był mój improwizowany hamak. I uwierzcie, naprawdę dawał sobie świetnie radę i był naprawdę wygodny i za darmo go miałem, bo materiał jakiś to każdy pewnie z Was ma gdzieś w domu, a jak nie, no to można jechać i kupić. To samo możemy zrobić sobie z plandeką, czyli tak zwany tarp. Możemy jechać do najzwyklejszego sklepu budowlanego i są po prostu takie niebieskie tarpy, tam mają nawet okucia na narożnikach. Jak ktoś będzie chciał, można sobie go przerobić jeszcze, iść do kaletnika czy coś, dodatkowe okucia nam wstawi i taka plandeka też naprawdę nie kosztuje dużo, to jest naprawdę groszowe sprawy.
A jest naprawdę świetnym rozwiązaniem jak na sam początek biwakowania. I nie trzeba kupować oryginalnych plandek, tarpów czy Bóg wie czego. I może każdy z Was taką plandekę, taki hamak, jak już powiedziałem, sobie wykonać. I może po prostu zorganizować sobie taki improwizowany ekwipunek i zobaczyć, czy będzie mu to hobby pasowało, czy chce się nadal bawić w to. Jeśli mu się spodoba, wiadomo, z czasem można sobie ten ekwipunek po prostu wzbogacać, tak? Zamieniać, kupować już wtedy coś, co będzie każdy z Was uważał za rozsądne i sensowne, tak? Co następną rzeczą, jaką jest, to jest kuchenka. No to jest akurat nie za drogi koszt, bo możemy ją naprawdę kupić za grosze, ale jeśli ktoś uważa, że to jest trochę za drogie, można wykonać improwizowaną taką kucheneczkę na kartusze, takie, nie no, przepraszam, nie na kartusze, tylko na denaturat czy na benzynę ekstrakcyjną. Wlewamy i też zagotujemy wodę, czy podgrzejemy posiłek. Zajmie to, wiadomo, trochę więcej czasu, jak taka kuchenka gazowa, ale da radę i sobie taki wodę zagotujemy, czy podgrzejemy posiłek. Chyba że jesteśmy gdzieś w lesie i mamy pozwolenie na rozpalenie ognia, czy na terenie prywatnym, jak najbardziej możemy sobie takie coś gotować na ognisku i wtedy już w plecaku mamy kilka rzeczy mniej. Następną rzeczą to jest nóż. Wiadomo, nóż w dzisiejszych czasach no to jest podstawa, tak? Każdy tam szuka jakiegoś super noża survivalowego, bushcraftowego, żeby był po prostu idealny, ale wiadomo, wiąże się to też z ogromnymi kosztami, no bo nie oszukujmy się, każdy wie i zdaje sobie sprawę, ile kosztuje taki nóż dobry, tak? To nie jest wydatek 100 czy 200 zł, to jest wydatek dużo większy, a na sam początek takiego obozowania, jeśli ktoś chce poczuć smak bushcraftu i takiego leśnego obozowania, polecam zwyczajną morę, którą kupimy nawet, tam widziałem gdzieś na jakiejś aukcji, chyba była po 30 coś złotych i jest naprawdę jak na sam początek świetnym rozwiązaniem. Zrobimy nią wszystko, nauczymy się takiego leśnego rzemiosła i nabierzemy sobie wprawę. Z czasem wiadomo, nikt nie musi, nie namawiam nikogo, żeby kupował jakieś super drogie noże, ale jeśli ktoś będzie uważał, że już mora jest dla niego po prostu za słaba, no to może sobie kupić jakiś inny nóż według własnych tam upodobań. Następnym rozwiązaniem jest to butelka na wodę, manierka, bukłak, czy jak ktoś mówi.
Możemy to zastąpić zwyczajną taką buteleczką po zwykłej wodzie. Taką samą rolę i zadanie spełnia jak taka oryginalna manierka czy menażka, czy jak ktoś tam mówi. Wodę przetrzymamy w tym, przetrzymamy. Nie wyleci, nie wyleci. Pojemność wiadomo, jest akurat ja tu mam 1,5 litra chyba. Można sobie zwiększyć i prawie za darmo. Taka buteleczka idealnie się sprawdzi. Teraz kwestia naczyń turystycznych, garków, patelek, menażek i wszystkiego, co tam jest potrzebne. Są dwa rozwiązania. Albo kupujemy zwykły kubek stalowy, naprawdę kilka złotych kosztuje, a zagotujemy w nim wodę, podgrzejemy sobie posiłek, a nawet na upartego, jak kupimy oczywiście odpowiednio duży kubek, to może nam to posłużyć jako patelka, tylko później trzeba, wiadomo, poświęcić trochę pracy i to doszorować, umyć, żeby później herbata nie smakowała jak naleśniki czy schabowy, tak? Albo kupić po prostu nadzwyczajniej w świecie zestaw takich garków turystycznych. Tam jest rondelek, patelka, talerzyk i mieć po prostu taki zestaw. Kupimy już go w granicach tam do 50 zł. Fajny zestawik już kupimy. Są gatunki ze stali i aluminiowych. Tam jedni są zwolennikami aluminiowych, inni znowu stalowych. To już jest kwestia indywidualna, bo niektórzy twierdzą, że aluminium pod wpływem temperatury wydziela oczywiście szkodliwe substancje dla naszego organizmu. Jest to szkodliwe. Chociaż ja uważam, że ludzie kiedyś jedli łyżkami aluminiowymi, nie było tak stal nie była tak popularna, garki, nie garki, było wszystko aluminiowe i żyli i nikt nie wiedział o tym, a nagle w dzisiejszych czasach wszystko jest szkodliwe. To już pozostawiam waszej kwestii do wyboru. No i następną sprawą, jak nie w sumie najważniejszą, to jest plecaczek, tak? Jest tak, albo kupujemy droższy, lepszy plecak, ale wiadomo, to już się też wiąże z kosztami. Wystarczy, uwierzcie mi, naprawdę nadzwyczajnie w świecie zwykły plecak i do niego włożymy sobie wszystko. To jest akurat plecak, no nie na kilka dni, na tydzień, na wyprawę, tylko taki na jednodniową wyprawę. Chociaż ja w nim nawet 3 dni po spakowaniu z takim plecaczkiem sobie biegałem. Naprawdę był świetny. Co prawda wyglądał on jak choinka. Po rozbudowaniu wszędzie był rozbudowany, ale jakoś dałem radę, tak?
Ale jeśli ktoś zaczyna przygodę z bushcraftem, z lasem i chce poczuć smak tego hobby, to naprawdę wystarczy zwykły plecaczek za kilka złotych, jak na sam początek. Byle żeby włożyć te wszystkie nasze gadżety do tego plecaka i jakoś je przenosić. Jak widzicie, tanim kosztem możemy naprawdę stworzyć sobie taki podstawowy ekwipunek bushcraftowy czy survivalowy, nie wydając, nie tracić naprawdę od razu góry pieniędzy. Jeśli ktoś by miał kupić od razu cały ekwipunek i cały sprzęt, oczywiście oryginalnych rzeczy, no to by poszedł z torbami, bo to nie są tanie rzeczy, uwierzcie. Jeśli ktoś będzie chciał sobie z czasem zmienić te wszystkie rzeczy, które dzisiaj powiedziałem, jak najbardziej. Jeśli spodoba mu się nasze hobby, klimat lasu i tego magicznego miejsca, z czasem może sobie ten ekwipunek zmieniać i udoskonalać. Ale jeśli ktoś oczywiście chce pozostać przy tym ekwipunku, bo stwierdzi mu jednak, że szkoda pieniędzy, to jak najbardziej może zostać. Bo to nie chodzi o to w naszej pasji i hobby, żeby chodzić obładowany jak komando z jednostki specjalnej po lesie z plecakiem wypchanym gadżetami. Tylko chodzi po prostu o to, żeby poczuć magię tego miejsca, odpocząć i poobcować trochę z naturą. I to o to właśnie chodzi w naszej pasji i hobby. Bo gadżety to jest tylko dodatek, który praktycznie nie jest w ogóle potrzebny. Kiedyś ludzie nie mieli tych gadżetów, a radzili sobie doskonale. Dobrze. Mam nadzieję, że Wam rozjaśniłem trochę pogląd lasu i że wcale na sam początek nie trzeba wydawać Bóg wie ile pieniędzy, żeby zacząć przygodę z bushcraftem czy survivalem. Naprawdę wystarczy podstawowy ekwipunek, czy wziąć jakiegoś kolegę i zarazić się tą naszą pasją i hobby. Zobaczyć, jak to się po prostu wszystko je. Dziękuję za uwagę i że obejrzeliście mój film do końca. Zapraszam także do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Cześć!